Kaczor, z tej okazji, że jestem sam w Kozbarobie, życzę ci wszystkiego najlepszego, dużego kutasa i dobrych dzieci, jak będziesz robił, i życzę ci dużo słońca, żebyś słoneczkiem się palił z kobietą i ruchał się gdzieś tam w krzakach przy jeziorze, ale żeby kleszcze nie brały ciebie, jak mnie brały ją. To, co mam to dziecko. Przepraszam, to ja konspi. Tu jest film.
I przechyl.
I przechył do tyłu. Nie stoi. Masek mam z torby do śmieci. Przepraszam. Obraziłem facjatę i fucjatę, ale chuj tam.
Wyślij mi.
Pierdol to. Mierzcie w tym, co dobre.
Wyślij mi to. Ja to wrzucam na YouTube.
Każdy z nas jest lepszy niż lepszy.
Wrzucasz to.
Pierdol baby. Baba i tak myśli cały czas o tobie i o twoim kutasie. Chuj tam. Nie miej dużo do głowy. Zdrowe dzieci ci życzę. I zdrowych kebabów. I zdrowych frytek. I usmażonej cebuli. Wyłączamy się. To my, konspi, razem z flagą Wojska Polskiego Wyzwolenia Sobieskiego. To my dbamy o ciebie. Trzymaj się, chłopie. My nagrywamy film nowy. Tu na łańcuchu zobacz, kibel nawet stoi. A tam w środku złom. Patrz, jak nam utrudniają chuje.
Kaczora zdrowie.
Dawaj!
Kaczora zdrowie!
Zeruj! Zeruj!
Jebaj!
Zeruj!
Debilu!
Zeruj! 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 Zeruj!
Jest.
A.
<laughs>